Jesteśmy aktualnie na stanowisku Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie razem z ekipą POWER, czyli Admirosem, Kameralnie, Gilanthisem i doradcą zawodowym panem Markiem. I właśnie z panem Markiem szukamy waszych mocnych stron i waszych ścieżek kariery. I robimy sobie zdjęcia, rozmawiamy i każdy z nas ma coś specjalnego dla was. Gilathiss, kamera należy do ciebie.
Tak jak mówiła Maja, na naszym stoisku nie będziecie się nudzić. Czeka tu na Was wiele ciekawych atrakcji. No i dodatkowo mamy dla Was panel dyskusyjny, na którym dowiecie się, jak działa zawód youtuber.
Małopolska jest piękna, to wiecie na pewno. Małopolska to nasza historia, nasze dziedzictwo, nasza tradycja, to też na pewno świetnie wiecie. Ale wiecie także, że Małopolska to nasza szansa. Wasza szansa to inspiracja, to rozwój, to niesłychane możliwości. Zachęcam do udziału w projektach realizowanych przez województwo małopolskie. Bądźcie naszą częścią, bądźcie z nami w programie POWER. Rozwijajcie się. Rozwijamy się dzięki Wam. Małopolska to Wy.
Admiros, kolej na Ciebie.
Zobaczmy, jak bawią się uczestnicy Absolvent Talent Days. Hej, jak podoba Ci się na Absolvent Talent Days?
Cześć, a bardzo fajnie jest.
A odwiedziłaś już stoisko Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie?
Tak, właśnie trzymam karteczkę od nich. <laughs> Ogólnie bardzo zaciekawiło mnie stanowisko doradcy zawodowego, ale też potrzebuję na pełny etat, ale ogólnie ludzie bardzo pomocni byli i mili, więc...
Super, to cieszę się. Dzięki wielkie, trzymaj się i powodzenia.
Witam ponownie w strefie Power. Kto pomoże Wam najlepiej znaleźć Waszą własną ścieżkę zawodową? Oczywiście doradca zawodowy i dzisiaj z takim właśnie doradcą zawodowym mam okazję się spotkać tutaj na stoisku Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie. Marku, czym tak w ogóle zajmuje się doradca zawodowy?
Rolą doradcy zawodowego jest służyć wszelkiego typu radą, informacjom wszystkim tym, którzy albo szukają pracy, albo myślą o jej zmianie, chcą się rozwijać, zastanawiają się nad wyborem studiów, kursów, szkoleń.
Na co mogę liczyć na takim spotkaniu z doradcą zawodowym?
Kwestia zbadania predyspozycji, kompetencji zawodowych, czyli tak naprawdę tego, co interesuje zgromadzonych tutaj pracodawców. Staramy się indywidualizować to podejście w zależności od konkretnych potrzeb, konkretnej sytuacji osobistej, zawodowej danej osoby, która do nas przychodzi.
Dziękujemy wszystkim za przybycie na Absolvent Talent Days.
I pamiętajcie, jesteście powerful!
Jesteście powerful!